Samodzielnie strzelające pistolety istnieją. Jest to z mojej strony lekka szyderka, ponieważ mamy kolejny rozdział wielkiej dramy związanej z producentem nazywającym się Sig Sauer. Mianowicie w Stanach Zjednoczonych doszło do tragedii i sierżant sił powietrznych niestety zmarł po przypadkowym postrzeleniu się z pistoletu Sig Sauer P trzysta dwadzieścia, konkretnie z modelu M osiemnaście. Doszło w tym przypadku do złamania zasad bezpieczeństwa, ponieważ pistolet został odłożony, załadowany i został wycelowany w użytkownika, natomiast no nie powinien on sam strzelić. I zamieszanie teraz w Stanach jest gigantyczne. Osoby prowadzące szkolenia strzeleckie zakazują udziału w nich wszelkiego rodzaju konstrukcji P trzysta dwadzieścia, których jest wiele. No i teraz jest pewnego rodzaju problem. Problem, ponieważ pistoletów zostało sprzedane kilkadziesiąt tysięcy, zarówno do armii amerykańskiej, jak i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do sił zbrojnych Australii. I producent no, musi coś z tym zrobić, a jedyne co zrobił aktualnie, to opublikował lakoniczne oświadczenie, że jest im przykro i łączą się w cierpieniu, pod którym wyłączył możliwość komentowania. Czyli Sig Sauer ostatnio nie ma dobrej prasy, P trzysta dwadzieścia mają problemy, ich karabinki X M siedem również mają problemy. No czyli dalej trzeba ufać Glockom.